W dzisiejszym odcinku idziemy wykopać trupa, widzowie.
P martwa co?
Martwa kurtka. Nie wiem, o co chodzi.
Poczekaj. No jest.
To co? Idziesz po dywan, bo mi tutaj szumi coś w kamerze.
No oczywiście, że tak, idziemy.
Dobra, ta trumna. Po prostu trzeba ją wziąć.
Zobacz, jak on jest, patrz. Mojej wysokości, nie? A trup był gdzieś dotąd, więc git.
Tak.
Powinno być.
Tak, truchło. Truchło dywan. Ty, a to nic. Dobra.
Źle to wygląda, stary.
No to co, ty za jedną, ja za drugą, wracaj to.
Żebyś otworzył szybę.
Uważaj!
Da się. Dobra. Znalazłem złoty środek całej sytuacji. Tu chodzi o to, że może jechać bez żadnych lin, bo się zatrzyma na tym.
Na tym, no.
Tak.
Jack!
Gorzej jak będzie
Genialne!
Ale śmierdzi. Chodź, Mati. Chcesz z nami wywieźć coś?
Tak. Nice! Będzie miał kto kopać!
Dobrze.
Kogo zabiliście?
Kogo znaleźliśmy zabitego?
Eee, to nie tak jak myślisz.
Ani trochę nikogo.
Za tę samą opłatę.
Kogo trzepnęliście?
Jak to? Czy to wygląda na coś, żebyśmy kogoś trzepnęli?
Eee, słuchaj, to... To jest tak. Jack jechał późnym wieczorem, no i niestety potrącił sarnę.
No i mnie wjebał. I to łatwiejsze jest do wytłumaczenia niż cokolwiek innego.
Nie, ja... A czy to nie jest... Czy to nie jest choinka już na święta?
A jest!
A tak, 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 to jest choinka na święta.
Jest! Boże, rozkładana!
Trafił, trafił! Skąd on to wiedział? Skąd on wiedział, że to choinka?
Zdobywasz klucze do Daci!
Panie, pan...
Trzymaj, Mati, wygrałem!
Odwozisz, odwozisz choinkę!
Nas, odwozisz nas do zakopania.
Tak, potrzebuję tui, tui, ta, tanio tuje sprzedam.
Łap linę! Okay. No, i trzeba zawiązać, tak wiecie, o. Macie tam dużo liny, więc bierzcie. I o te te papegi.
O te te papegi.
Jak to się tam...
Jest?
No jakaś papega, ja nie wiem, a co to jest w ogóle, jak to się nazywa?
Ej, piszcie, co to są papegi, bo ja bym chętnie kupił.
Papegi, a co to jest to?
Relingi!
Railingi. O, papegi, railingi. <laughs> Weźcie tam zamówcie. O to tak wiesz, tak.
Skrzydła.
Masz? Tak po prostu wiesz i ściągamy liną razem. Gotowy?
Nie! Jeszcze nie!
Chłopie, ja byłem na kursie, tu ja ci zawiążę taki węzeł.
Co on wiąże? Jezu, trzy dni.
Masz. Ja to zawsze miałem z tym problem.
Boże, ja to tutaj sus...
A to nie tylko ty.
Tak to jest budować z budowlanką.
Czekaj, ja, jaki by ci najlepszy? Mm.
Ja to wrócił i pierdolnie, no nie.
No.
Jezu.
Ła! Moja ręka.
No i wziąć takiego do produkcji, do czegoś, żeby zrobił.
No najlepiej to by było pasem spiąć. Chcesz pas?
Pasa to ja na dupie ci dam zaraz.
E, plan jest taki, że e, dacią się rozpędzamy i wbijamy się do jeziora.
Masz. Dziękuję.
Tak, na pełnej.
O, zajebiście.
Ta, Artur kieruje z Matim, a ja z Jackiem nagrywamy. <laughs>
Mi to się podoba, jak oni w ogóle... Rozmyślałem, jakie tu węzły robić, a to po prostu, no wiesz, zaczepić, zawiązać na supeł i koniec.
Dobrze, że ta antenka...
Jest, udało się! <laughs>
Jest! Artur będzie zaraz w klubie klauna.
Dobrze, że jest ta...
<laughs> Jak się...
Dobrze, że jest ta antenka, to trochę chroni, żeby to się nie...
Tak, ja też to przekminiłem, chodźcie to zobaczyć w ogóle.
To specjalny relik.
A, blokada!
Tak, zobacz.
Jezek to blokuje ładnie.
Dopłata! pięćset złotych była.
Dobra, będziemy jechać trzydzieści na godzinę.
Jak stracicie...
Ja tego nie umiem, niech ktoś to zrobi za mnie.
Ej, ja mam wrażenie, że ta lina w ogóle tego nie trzyma, nie? Patrz, to lata dalej.
Jest git.
To lata.
Jedziemy!
Dobra, Jack, sprawdź, czy to lata ręką.
Jedziemy.
Ja się...
Nie, bo ręka to rękę myje, a my musimy jechać.
Ej, ja mogę...
Widzimy się na miejscu. O!
Stary! Dywan spadł.
No to popraw, lecimy od razu.
Mordo! Czekaj. Ja pierdzielę, Jack.
O Jezu, jeszcze zaczęło pikać wszystko.
Jedź ostrożniej!
Jeżdżę, stara.
Jezu! Co on odwala, nie? Chłop. Ja pierdzielę.
Co się stało?
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra. Powiem ci tylko tyle. Będziemy mieli przesrane, jak ktoś nas zauważy z dywanem.
Prawdopodobnie milion osób, jak będziemy jechać na miejsce, gdzie... O, łopaty nie wzięliśmy.
To do Artura zadzwonię.
Wracamy, panowie. Nie wzięliśmy łopaty. Jak my zakopiemy cokolwiek?
Kurde.
Dzwoń do Artura, niech weźmie łopatę jeszcze z ogrodu.
No. Dobra. Artur, jak będziesz jechał, to weź szpadel, bo musimy jakoś zakopać tego trupa, a nie wzięliśmy szpadla.
Wzięlibyśmy cię, ale wiesz, że mamy dywan na dachu i całe dużo rzeczy z tyłu, więc nie ma miejsc, więc musimy lecieć na dwa.
No.
Wyślę ci lokalizację, nazywają się Górki Lecha to miejsce. Tam jest dużo jakiegoś dziwnego piachu i można łatwo kopać i nikt się nie skapnie. Nie, że kiedyś to robiłem.
Elo. Dobra. Dojeżdżamy powoli do celu. Chyba.
Tak jest, tutaj.
Pełno piachów. W międzyczasie Artur do nas wsiadł, bo...
Okazało się, że fura nie da rady przejechać zupełnie.
Dokładnie. Artura fura nie dała rady, e, więc...
Może by i dała, ale mi szkoda, a Jackowi nie szkoda fury, więc zajebiście.
Tak jest, bo kupione jest po to, żeby rozpierdzielać.
No właśnie. Dobra, zdejmujemy.
Tak jakby. Dojechaliśmy na miejsce i mamy łopatę.
Dokładnie. Let's go. Ale najpierw musimy <laughs> odwiązać naszego e, kolegę, przyjaciela Adolfa.
Przyjaciela.
A, Alfreda, Alfreda.
Chyba go... O! O! Nie powiemy wam, ile razy nam to spadło, ile razy ktoś się na to patrzył, ile razy musieliśmy powtarzać, bo to skomplikowane, bo już już mandat dostali za to.
Ile razy ktoś mówił, że policję wezwie na nas.
To prawda. Tylko nie mówili policja, a mówili psy, więc się nie przestraszyliśmy. Haha!
<laughs>
Bo psy to zwierzęta i mogą nas pogryźć co najwyżej.
A pieski Jack ty chyba lubisz.
Oczywiście, że tak. Psy lubię, psy dupą szczekają. Zawsze tak było i zawsze tak będzie.
A ty, Grzesiu, psy czy koty?
Psy i koty tak samo. Ja wszystkie zwierzęta kocham.
Ale koty z spadochroniarzem. Dobra, panowie, bo za dużo czasu. Weź go tam z tyłu.
Dobra. No daj, tylko nie wywa...
No weź go tam, trzymaj, no trzy...
Jezu, chłopaki!
No nieźle nam idzie, trzeba przyznać. Ej, właściwie zostawmy ten dywan tak. Ej, chodzi o to, że nie możemy w dywanie, bo znajdą to szybciej, musimy samo to. Dywan był tylko na przejazd, przecież to jest jakiś dywan z domu, nie możemy.
No dobra, masz rację, no. Nie możemy.
Chodź, idziemy z tym.
<laughs> Ja chciałem dywan zakopywać sobie rację. Bierz szpadel, tutaj gdzieś
Tam, tam mój.
I teraz musimy w lesie znaleźć jakiś dół, wykopać go, a potem otworzyć to gówno i co jest w środku.
Dokładnie.
To znajdźmy górę.
Otwieramy górkę.
Tak, coś wykopiemy, a potem otwieramy. Tak jest, widzowie, taki mamy plan, tak trzeba to zrobić. Chodźcie, pokażę wam fajne miejsce, gdzie można to zakopać. Ja jestem nadpobudliwy i po prostu muszę cały czas coś robić, więc znajduję nowe miejsca, nowe sytuacje głupie, pakuję się w problemy. A potem się okazuje, że to się przydaje jednak jakimś cudem. Nie to, że zakopywałem tu kogoś.
No, to prawda. Jack to jest dziecko szczęścia, widzowie, musicie wiedzieć. On zawsze rozkmini wszystko, zawsze trafi coś, jak powie, to
To nie, to nie jest...
Teren prywatny.
tak się dzieje.
Tak jest. U. Ta, właściwie to jest prywatne.
No dobrze, nikt nie będzie tu szukał niczego, więc git.
Dokładnie, można zakopać. To nie jest szczęście, Grzesiu, to jest ogarnięcie życiowe i A D H D po prostu.
Będzie na właściciela.
Mniej więcej. Ej, mina właściciela, jak my to chodzimy, on powie, co za śmieci mi kur...
O!
kopią i zakopują, a my spokojnie, to tylko trupan.
No. <laughs>
Żyzna gleba.
Jezu! W ogóle nie pomyślałem, że on tak może, wiesz, powiedzieć.
Tak? To zobacz, z czym idziemy we dwóch.
Masakra.
Ty z łopatą, a ja z tym. Ej, będziemy mogli znaleźć.
Żeby jak ktoś odkopie, to przestanie kopać, bo to teren prywatny.
Zajebiste, idziemy z tym.
Geniusz.
Patrzcie na to.
Geniusz zła.
Panowie. No, co się patrzysz?
Tutaj. Dobra.
Kopać, panie!
Tablica najpierw. Teren prywatny.
Dobrze. I kopiemy.
Raz, dwa, dwa, trzy. No, przeszkadza, co? Lecimy, lecimy! To nie jest tak, że można się opieprzać całe życie po to, żeby potem nie kopać. To nie jest tak. W życiu trzeba być twardym, a nie... Jak przekopiesz jedną łopatę, powiedziesz A, to powiedz B, powiedz Z! Lecisz! Kopiesz ten dół dla truposza! Jakby tu ziomek jakiś przyszedł, to co by powiedział, że kopać trzeba, a nie srać? Trzeba na... Grób kopiesz! Ja pierdzielę!
Niedługo ci zrobię specjalny trening z policjanta, bo ty tak nie możesz chodzić tu.
Ja mówię...
O!
Jak najdalej.
Chodźcie tu.
O kurde.
Kop! Chodźcie tu. W tym czasie zżyjemy się z naturą. To jest borowik szlachetny. Najbardziej popularny ze wszystkich grzybów. O.
Nie żryj tego, byś miał halucynacje.
Kop! Kop no!
Jak tam?
Dobrze idzie.
Tak?
Można zakopywać.
Nie narzekamy?
Nie.
Ty widzisz długość tego trupa?
No, to co?
To daj, ja ci trzymaj to. Zamianę robimy.
Zaznacz mu, Jack, do którego miejsca ma kopać.
Jak zaraz mu dam dla siebie, żeby kopał.
Bardzo mało.
Jack, jakie mięśnie wzmacniasz kopaniem szpadlem?
Kegla, tak jest.
Kegla. <laughs>
Zawsze jestem fanem mięśni kegla. Co na siłownię nie pójdę, to patrzę, jak inne dziewczyny robią mięśnie kegla. Jestem zachwycony tą sytuacją. Bardzo wam winszuję. Cieszę się z tego powodu. I z tego, że kopiemy dziesięć minut już dół. I mamy to wszystko na kamerze!
Jack, dokopałeś się chyba do jeszcze żółtszej ziemi.
Dobra.
Bo, bo się do Chin dokopiesz, kurna.
Oby!
Wygląda zasy.
Dobra robota, Grzesiu. Zakopujemy go? A! To znaczy...
Już mamy go otworzyć, no jak chcesz go zakopywać?
Tak. Trochę straszne go otwierać, co nie?
No, straszne.
Więc pytanie, czy jesteśmy na to gotowi.
Czy my to chcemy zrobić? Przecież widzowie weszli w ten filmik po to, żeby zobaczyć, co w nim jest w ogóle, nie?
No ja wiem, spodziewam się, kurde. No dobra, otwieramy to.
No. Ej, dobra, czy to otwierać już palcami normalnie, czy mamy nożyk, czy co?
No chyba palcami powoli. Co tam jest w ogóle? Bo widzę butelkę chyba.
Butelki są jakieś. Ty, chyba rosyjskie w ogóle, albo ukraińskie.
No co ty?
Tak.
Naprawdę?
Ta, no, serio.
Tak! Patrzcie. Przyjechało stary z Białorusi za nami.
Ty, jest autentycznie!
To przyjechało z Białorusi za nami, patrzcie.
Ej, dobra, no znaczy już wiedzieliśmy dawno, że tu nie ma ciała, prawda?
Wiecie, co to jest? Wiecie, co jest napisane?
No.
Kwas.
Kwas chlebowy.
Kwas chlebowy, no.
Dobra, dalej otwieramy.
Kwas? Ciągnij to, dawaj. Ej, co to jest? Ty, to jest w ogóle... Ja nie do końca wiem, jak to otworzyć.
O kurde.
Ja nie jestem w ogóle w stanie stwierdzić, jak to otworzyć. Rozwieraj serce po prostu. Jeżeli w indiańskich rytuałach serce, stopy albo głowa. Trzy opcje.
To musi być tu, gdzie ten napis, mi się zdaje.
Dobra. I tam trzeba to otworzyć.
To co? Tam gdzie napis, dobra.
Tak jest. Dobra, znalazłem coś fajnego.
Co?
Albo mu walamy głowę, albo odchodzisz stąd.
Nie! Nie, dobra.
Mogę go otworzyć?
Ej, czekaj. Patrz, bo już tu zacząłem serce rozrywać. Zobacz, co jest, stary, kartka jakaś.
Panie chirurg, chirurgu nasz.
O nie, stary.
Co jest? Ej!
Widzowie, zdjęcie Penny'ego, Pennywise'a. To jest Pennywise.
W sensie tego się nie spodziewałem kompletnie. Przecież to miało być jakieś ukraińskie, jakieś białoruskie rzeczy do tego schowane, a nie zdjęcia klauna.
O Jezu.
Chociaż klaun to zako... Klaun to z nas gdzie indziej zakopał, wsadził zdjęcia i zostawił, zakopał to, żeby wszystko poszło na dno po prostu.
Tak, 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 tak.
Czyli ma tutaj masę rzeczy pochowanych.
O kurde. Nie, to Jack, bo rozwalisz coś, a jakiś jest tam, wiesz, jakiś, nie wiem, pistolet czy coś.
Z długą lufą by się przydał w sumie.
Długą lufą.
Ale... Lufą, lufą. Znowu?
Kolejne, kolejne, stary.
Patrz, jakie oko w ogóle. O, jaka piękna pogoda.
U. Szybko, bo zaraz będzie padało, a my musimy go zakopać.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kolejna morda klauna.
Ej, jaka straszna w ogóle. Dobra, no i tak, czyli mamy jedno zdjęcie. Ej, w ogóle zosta- zostawmy te zdjęcie.
Trzecie, trzecie jest.
Trzecie?
Tak, trzy były, no.
Potrzebujemy tych zdjęć. Otwieraj dalej. Weź w ogóle całość, podnieś, potrząśnij całym.
Ale masz życia, co w sobie? Tak. No nic nie ma w sumie.
Twoje klucze do samochodu!
Co jest?
Hip hip hurra! Znalazły się.
My nie mamy twojego samochodu cały czas, ale mamy już klucze.
Klucze oddał.
Nice!
Jest!
Stary! Gdybyśmy widzowie to mieli wcześniej, to oznacza, że byśmy się już dawno wydostali, tylko nie ma fury.
Jest! Jest! Cały, cały czas kluczyki były przy, przy nas!
Czyli fury nie sprzedał jeszcze.
Ja pierdzielę!
Jak zajebiście! Ej, przynajmniej tyle dobrego z tego.
Jak?
Nie. U.
To ty najgorszy zasrany.
Boże, Jack.
Mamy klucze!
Dobra, mamy klucze, ale nie jest powiedziane, że mamy samochód. Może go opierdzielił, wiesz, na części.
A.
Nie, no nie, nie. Skoro oddał klucze, to znaczy, że te, ta fura gdzieś jest i musimy ją znaleźć, stary.
Czy to wszystko myślicie?
Albo tej fury nie ma i jest już na żyletki sprzedana.
Nie.
Ha.
Myślicie? Czekaj, a może tam coś jeszcze jest?
Nie wiem.
Dawaj tego trupa, dawaj! Głowę mu wyrwał!
Patrz, ty to masz oko, kurde, prawie strzeliłeś znowu do tego grobu.
No, bliziutko, patrz jaki X jest. Weź pokaż to.
Czekaj, tu.
Całe. Otwieraj tam.
Wszystko, stary, wszystko otwieramy.
Ale leje. Zakopmy się w grobie. W sensie w tym dole. Ja już grób mówię i trup. Grób i trup są dwa słowa, które powtarzam najczęściej w odcinku przez to, co się dzieje.
Stary, patrz! Tu jest paczka normalnie, da się rozpoznać, kto to zamawiał.
Elona?
Stary, a...
Elona Maska.
Alona i jest wpisana tutaj jakaś.
Takie samotne imię w ogóle.
No.
Elo, Elona, <laughs> Elona.
Alona, Elona, Elona, Elona. No powiem ci tak, to jest najdziwniejsza kombinacja paczki w historii. Od myślenia, że to jakiś nieboszczyk, do momentu, kiedy tam jest jakiś dzik, pewnie energy drink i ukraińskie drinki.
No, no. Co, zakupujemy to, czy co robimy?
Nic tam nie ma na pewno. Stary, ja w ogóle to mam jeden pomysł. Trzeba zobaczyć te zdjęcia i rozkminić, o co w nich chodzi, więc chodźcie tu.
Co tam jest?
Czekajcie, tylko zejdźmy stąd, bo jesteśmy tak na widoku teraz, że aż głupio. Dobra. Ej, mocne miejsce w ogóle na schowanie się.
No.
Trzymaj te zdjęcia.
Zajebiste.
Jakie to są przewyższenia w ogóle?
No, w ogóle bardzo ładny teren.
Właśnie z Jackiem zrozumieliśmy jedną rzecz, że to zdjęcie jest zrobione najdalej, drugie jest bliżej i trzecie najbliżej. A wiesz, co to oznacza?
Więc pytanie? No.
Że etapami by, clown był daleko od nas, później coraz bliżej i to oznacza, że musimy się spotkać z nim twarzą w twarz.
Daleko. Problem jest taki, że to cały czas jest gra i to mi nie daje, stary, spokoju. To jest jedyna rzecz, która widzów też nurtuje pewnie.
No.
Stary, dlaczego my nie zadzwoniliśmy do tego typa zapytać na przykład, dlaczego zabrał on samochód, czy gra się skończyła, czy gra trwa dalej. Ja się zapomniałem zupełnie.
Bez kitu. Dobra.
Więc weź ten numer, do którego dzwoniłeś wtedy.
Dzwonię do niego, no. Dzwonię.
Pennywise się nazywa.
Stary, a co jeśli w trupie jest, jest twój telefon?
Bo były klucze!
Tak! Bardzo możliwe, dawaj, chodź. Stary, jeśli tu jest twój telefon, a ty waliłeś to szpadlem i kopałeś, to ja ci gratuluję.
<laughs> No.
Ej, patrz, kolejne zdjęcie wypadło w ogóle.
Ja też się trochę boję.
Co to za zdjęcie? Czekaj. A nie. Co? Nic tu nie ma, stary, kompletnie. To jest jakiś znak.
Jack! Jack!
Co?
Kurde, patrz tutaj!
To jest Grzesia.
Nie, to... Mordo, ja mam w kieszeni.
Jak to?
O!
O, klocek Lego Jack Frost malutki, zobaczcie!
Jezu, Jack!
Ale zasrany telefon, jeszcze mi zniszczyli case'a.
Masakra.
Mam telefon, nice.
Masz telefon, yeah!
Nie wiem, co bardziej, co, z czego bardziej się cieszę, chyba z telefonu niż z samochodu.
Ciekawe, czy działa tylko.
Wyłączony. Dziwisz się, że jest wyłączony?
Może rozładowana bateria.
Nie? A nie trochę. E, panowie, trzeba to zakopać, spalamy stąd. Zadzwoń do typa.
Dzwonimy do gościa.
Tylko chodźmy, bo pada.
Dzwonimy. Dzwonimy, czy ciekawe, czy odbierze w ogóle. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, słucham pana.
E, chciałbym się zapytać, gdzie jest nasze auto, bo zapłaciliśmy panu tysiąc złotych, znaleźliśmy kluczyki, ale nie ma mojego auta!
E, Nie bardzo wiem, o czym pan do mnie mówi. Czy pan jest pod wpływem alkoholu, czy coś takiego? O co panu chodzi?
Przepraszam, proszę pana, chodzi o to, że zostawiliśmy, tak jak pan prosił, tysiąc złotych w miejscu tam określonym przez nas zdjęcie wysłaliśmy es em esem, no i miał pan się pojawić i nam po prostu zrobić jakiś tam film, do nas wystąpić.
Zabawa była przednia, zabawa była przednia, ale...
Tak, z Pennywise'em. I dziękujemy, ale nie mamy nadal samochodu, a kluczyki znaleźliśmy.
E, proszę panów, nie wiem, czy my się dobrze rozumiemy. Ja jestem poważną firmą i e, te oskarżenia, które teraz kierujecie pod moim adresem, mogą skończyć się sprawą w sądzie. E, byliśmy umówieni w ten sposób, że mają panowie do mnie jeszcze zadzwonić i mamy się konkretnie umówić. Na daną godzinę, dany dzień, mieliśmy się w ogóle spotkać. Ja nie wiem, o czym panowie do mnie mówią.
Proszę pana, przerwę panu teraz. Jak może pan nie mieć tysiąca złotych oraz samochodu w momencie, kiedy widzieliśmy pana w całym stroju przebraniu, które nam to zabiera?
Wie pan co, ciężko mi się z panem w ogóle rozmawia, bo y, pan opowiada o jakichś dziwnych rzeczach, o których ja w ogóle nie mam pojęcia. Y, po, po pierwsze, y, może pan sobie sprawdzić y, moje usługi klauna. Jestem normalnie firmą rejestrowaną w Polsce. Za, przy, za każdą usługę, którą świadczę klientom, czy jest to kinderbal, czy są to jakieś imprezy firmowe, yy, wystawiam fakturę, normalnie paragon, yy, a panowie mi mówią o jakimś zostawianiu pieniądzach gdzieś. No umówmy się, yy, szanujmy troszeczkę yy, swoje jakby umiejętności.
Ja to pana rozumiem całkowicie. Czyli mówi pan jeden stronie, pan nie wziął tego tysiąca złotych, nie brał, pan nie, nie grał z nami, nie biegał i nic nie robił, tak?
Nie, proszę pana, nie. Żadnych pieniędzy nie otrzymałem. Mieliśmy być umówieni na kolejny telefon.
Dobra,
Tyle.
Dziękujemy.
dziękuję bardzo, do widzenia, do widzenia.
Czyli może to znaczyć tylko jedno.
Ja pierdzielę.
To jest prawdziwy Pennywise!